Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Moim gościem jest pan profesor Jan Żaryn. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Senator Prawa i Sprawiedliwości, również publicysta Magna Polonia. Ja mam takie bardzo krótkie pytanie. Czy narodowy socjalizm naprawdę był narodowy, czy jednak naród w niemieckiej kulturze jest tożsamy jednak z czymś innym, na przykład z etnosem?
No, przede wszystkim narodowy socjalizm był pochodzenia marksistowskiego, wbrew pozorom. Z drugiej strony był pochodzenia pogańskiego, antychrześcijańskiego. NSDAP to partia wojujących ateistów i była to w związku z tym partia, która wyraźnie w przestrzeni publicznej chciała, by Bóg i Kościół nie istniały. Kraj Warty Greisera to był taki eksperyment, który w latach II wojny światowej został przez Hitlera powołany do życia nie tylko po to, żeby depolonizować te tereny i żeby one autentycznie, a nie tylko administracyjnie wróciły do III Rzeszy, ale także, żeby na tych ziemiach kraju Warty wykonać eksperyment ateizacyjny, zniszczenia jakiegokolwiek dorobku chrześcijaństwa, czy też dorobku instytucjonalnego Kościoła, w tym przypadku Kościoła katolickiego. A więc nie ma cienia wątpliwości, że nazizm to ideologia, która w dużej mierze była stworzona i przez ludzi, którzy chcieli w przestrzeni europejskiej widzieć pewne zadanie polegające na tym, by Chrystusa ze Starego Kontynentu wynieść na stałe. A naród niemiecki miał być tym realizatorem tego zadania, ponieważ był najgodniejszy tego zadania. Trzecia Rzesza, przypomnijmy, że odwoływała się do mitów germańskich, do tego czasu, w którym nie było na terenach Germanii chrześcijaństwa i to właśnie ta pierwotna Germania z ludów przychodzących ze wschodu miała być punktem odniesienia dla postępu europejskiego w rozumieniu III Rzeszy.
Czyli krew i ziemia.
Krew i ziemia i na dodatek ziemia, która ma być poddana człowiekowi konkretnemu, blondynowi z niebieskimi oczami, to znaczy temu godnemu do realizowania cywilizacyjnych, postępowych ideałów związanych z nazizmem jako pewną strukturą myślenia o człowieku, o narodzie, o kontynencie europejskim. Nazizm był paneuropejski, tylko że był oparty na domniemaniu, że jeden konkretny naród rozumiany w sensie rasistowskim, odwołujący się i odkrywający w sobie potencjał pogaństwa, będzie w stanie zasiedlić w sensie rasowym stary kontynent, będzie w stanie ten stary kontynent ucywilizować, pozbywając się wszystkich, którzy do tego wizerunku rasistowskiego nie pasują i wszystkich, którzy są obciążeni niesłusznym sposobem myślenia. Stąd między innymi także my, Polacy i Słowianie, zostaliśmy zepchnięci w tym projekcie do miana ludzi drugiej kategorii, czyli niewolników, którzy mają wykonywać ewentualne zadania wspierające gospodarczo ten twór paneuropejski, ale broń Boże nie mających żadnych zadań w sferze kultury.
Czyli podsumowując, był to socjalizm, ale pozbawiony tej walki klas na rzecz takiej współpracy wszystkich warstw, tylko ten konflikt z klasy został przeniesiony na rasy. I właśnie w niemieckiej myśli nacjonalizm jest równy, powiedzmy, z takim etnocentryzmem, że tutaj chodzi o rasę, o krew, nie o wspólnotę myśli.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. To nasz chrześcijański nacjonalizm, który znajdował miejsce i wyraz w partiach politycznych, przede wszystkim takich jak Obóz Narodowy w II Rzeczpospolitej, widział naród w kategoriach wspólnoty myśli, wspólnoty kultury, wspólnoty obowiązków, niewątpliwie także, bo wspólnoty opartej na patriotyzmie, czyli na rozumieniu w sposób dosłowny tych trzech słów: miłość do ojczyzny.
Mhm. Dziękuję bardzo za tę odpowiedź.
Dzięki.
Dziękuję. Moim gościem był pan profesor Jan Żaryn, senator Prawa i Sprawiedliwości. Tradycyjnie zapraszam na swój fanpage na Facebooku Młot na Marksizm. Dziękuję bardzo.